A tu niespodzianka. Dzień dobry. Zapraszam na analizę bitwy pod Grunwaldem. Oglądamy. Zanim dojdziemy do samej analizy, pamiętajmy o tym, że Matejko bawi się na swoich obrazach historią, on ją zna i łączy ją z wieloma innymi elementami, więc bardzo często na jego obrazach są postacie, które w żaden sposób nie pasują nam do konkretnych wydarzeń. On tam czasami umieszcza je symbolicznie. Ale dzisiaj idziemy sobie do obrazu Bitwa pod Grunwaldem. W związku z tym zaczynamy sobie analizę. Na centrum, w głównych rolach tak naprawdę widzimy dwie postacie. Pierwszą będzie Witold. I od Witolda sobie zaczniemy. Zwróćcie uwagę, że on nie ma zbroi, nie ma żadnego pancerza, nie ma hełmu, ma tylko żupan, czerwony żupan, który pokazuje tylko i wyłącznie jego rolę na polu walki, ze względu na to, że on tam dowodził. Dowodził tymi wojskami osobiście i Matejko, sugerując się obrazem tym, który tu teraz widzimy, czyli bitwa pod San Romano, pokazuje tego naszego głównego bohatera w świetle chwały, zwycięstwa. Zresztą podnosi on ręce do góry w geście triumfu, ma tam tarczę, ma tam miecz. Więc jest to postać niezwykle istotna, którą Matejko umieścił w centralnej części obrazu. Dlaczego nie ma tam Jagiełły? Jagiełło jest na tym obrazie, tylko że on jest w innym momencie, on tam jest na górze, na wzgórzu, jak tam się przyjrzymy. I on tam przede wszystkim obserwuje tę bitwę z góry i patrzy, co dzieje się na dole. Jest to system takiej walki tatarskiej raczej, prowadzenia bitew tatarskich, więc jest to typ wschodni. Ale tam przy naszym królu, przy Jagielle, widzimy kogoś, kto pędzi na niego. Jest to jeden z jego wrogów i ma go zatrzymać Zbigniew Oleśnicki, który później będzie dużym problemem dla Polski po śmierci samego Jagiełły. Drugą postacią jest dosyć charakterystyczny Ulrich von Jungingen, siedzący na koniu, który ma z tego konia zaraz spaść. Obok widzimy dwóch ludzi, którzy się na niego szykują. Jeden z nich ma włócznię świętego Maurycego, czyli jest to symboliczne nawiązanie do naszego zjazdu gnieźnieńskiego, w którym to Chrobry miał od Ottona III otrzymać tą włócznię jako kopię włóczni, jako prezent. Ta włócznia miała być też generalnie takim jakby nawiązaniem do fałszu zakonu krzyżackiego, który pod pozorem chrześcijaństwa, niesienia chrześcijaństwa, chrystianizacji chce podporządkować sobie ludy, które ten chrzest już przyjęły wcześniej. Więc Matejko, jak mówiłem, symbolika idą tutaj w parze. Druga postać, która ma kaptur katowski na głowie założony, pokazuje to, że wymierzamy sprawiedliwość w tym momencie zakonowi krzyżackiemu, pokonując ich pod Grunwaldem. Na przodzie widać jeszcze jednego bardzo sławnego rycerza czeskiego, jest to Jan Žižka. On jest tam obecny też w wojnach husyckich, jest to jeden z takich bohaterów, takich ważnych Historycznie oczywiście dla trzech rycerzy. On ma jedną nogę na ziemi, a drugą podpiera się o kogoś i ma zamiar mu wymierzyć cios. Cios taki decydujący, cios śmiertelny. Jednak jak się przyjrzymy, widzimy tam taką postać w takim ciemnym jakby ubraniu, która ma zadać mu cios takim kordelasem, ale wiemy, że on tam nie zginie, ten Žižka, bo on umiera w roku 1424 po wydarzeniach, które będą miały później miejsce w Czechach. Jak się przyjrzymy jeszcze na górze, widzimy przede wszystkim świętego Stanisława ze Szczepanowa, czyli postać kultową z wieku XIII, zresztą wtedy kanonizowaną. To jest ten, którego poćwiartował nasz Bolesław Śmiały jako karę za zdradę w roku 1079. On jest patronem Polski, więc jego wstawiennictwo miało nam przynieść oczywiście zwycięstwo w tej bitwie. Ostatnią postacią, którą sobie omówimy, jest Zawisza Czarny. On tam widać takiego w takim fioletowym stroju, z kopią rycerską, turniejową kopią naciera na przeciwnika. Tylko że to był właśnie rycerz głównie turniejowy. On swoją sławę zyskał właśnie poprzez turnieje. Nawet pokonał Jana Aragońskiego. Więc jest to postać taka wręcz kultowa, jeżeli chodzi o turnieje rycerskie. Ale czy brał udział w bitwie pod Grunwaldem, to pozostaje dosyć dużą nieścisłością. Na pewno, jeżeli ma być tam umieszczony w sposób symboliczny, to jest to nawiązanie do tego, co dzieje się po bitwie pod Grunwaldem, czyli po pokoju toruńskim, zresztą bardzo kiepskim, tak na marginesie, i na soborze w Konstancji, którym będzie nas reprezentował wraz z Mikołajem Trąbą oraz z naszym rektorem Akademii Krakowskiej, już Uniwersytetu, czyli Pawłem Włodkowicem. Więc to też jest raczej postać symboliczna. Tyle o Grunwaldzie i zapraszam na kolejne analizy obrazów. Dziękuję i do widzenia.